Czy sok z buraków może pomóc podczas wysiłku wytrzymałościowego? Na takie pytanie postaram się dzisiaj odpowiedzieć, będąc czternaście dni przed zawodami Hyrox Men Pro, które odbędą się w Poznaniu. Są to zawody, które łączą bieganie i konkurencje wytrzymałościowo-siłowe, ale osoby, które śledzą tą serię od początku, na pewno o tym wiedzą. Wiele badań pokazuje, że azotany, bo to właśnie o nie będzie chodziło, w które bogate są buraki, mogą pomóc w takim wysiłku. Dostarczając azotany do naszego organizmu, przekształcają się one w tlenek azotu. Pełni on wiele funkcji w naszym organizmu, które mogą być pomocne podczas takiego wysiłku jak zawody Hyrox. Podajmy teraz trzy najważniejsze korzyści, które płyną z suplementacji azotanami. Po pierwsze, poprawa wydolności tlenowej. Tlenek azotu rozszerza naczynia krwionośne, co zwiększa przepływ krwi do mięśni. Skutkuje to lepszym dostarczaniem tlenu i składników odżywczych, co może opóźnić zmęczenie mięśni i poprawić wydolność tlenową. Po drugie, zwiększenie efektywności mitochondrialnej. Tlenek azotu wpływa na mitochondria, które są odpowiedzialne za produkcję energii w komórkach. Poprawia ich efektywność, co oznacza, że organizm może wytwarzać więcej energii przy mniejszym zużyciu tlenu. Po trzecie, redukcja kosztu tlenowego ćwiczeń. Suplementacja azotanami może zmniejszyć ilość tlenu potrzebną do wykonywania ćwiczeń o danej intensywności, co oznacza, że sportowiec może pracować dłużej i ciężej. Wyciągnijmy wnioski, co tak naprawdę daje nam suplementacja azotanami. Jeżeli nasza krew dostarcza więcej tlenu i składników odżywczych do mięśni, jeżeli nasze mitochondria pracują efektywniej, to wszystko prowadzi do opóźnienia początku zmęczenia, co jest kluczowe w długotrwałych, wytrzymałościowych wysiłkach. A takimi niewątpliwie są zawody Hyrox. To teraz powiedzmy, jakie naturalne produkty zawierają te azotany. Wcześniej wspomniałem już o burakach i rzeczywiście buraki są jednym z najbogatszych źródeł azotanów. Około sto do stu pięćdziesięciu gramów surowych buraków może dostarczyć około stu miligramów azotanów. Szpinak zawiera również dużo azotanów. Potrzeba około od stu do stu dwudziestu gramów surowego szpinaku, aby dostarczyć sto miligramów azotanów. Rukola jest wyjątkowo bogata w azotany. Około od siedemdziesięciu do dziewięćdziesięciu gramów rukoli może dostarczyć sto miligramów azotanów. Sałata rzymska, ona zawiera umiarkowaną ilość azotanów. Około sto pięćdziesiąt do dwustu gramów sałaty rzymskiej dostarczy sto miligramów azotanów. Seler, zarówno łodygi, jak i liście zawierają azotany. Około sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu gramów selera dostarczy sto miligramów azotanów. Pamiętajmy, że zawartość azotanów w tych produktach może się różnić, może zależeć od warunków uprawy, sezonu, świeżości czy też dojrzałości produktu. Dlatego przyjmijmy te liczby jako orientacyjne. W tym tygodniu przetestowałem suplementację azotanami na sobie. Był to trening wtorkowy dwudziestego piątego listopada, trening biegowy, trening V O dwa max, czyli prędkości takie na pięć kilometrów bądź szybsze. Na początku powiem o dawkowaniu. Różne źródła podają różne liczby, ale uśredniając możemy podać pewne widełki. Powinniśmy zażyć od trzystu do siedmiuset miligramów azotanów przez od trzech do siedmiu dni, żeby uzyskać najlepsze korzyści płynące z tej suplementacji. Ja suplementowałem przez sześć dni, równe dawki, łącznie wyszło czterysta pięćdziesiąt miligramów. Wcześniej podawałem różne naturalne źródła azotanów. Ja się zdecydowałem na prostszą wersję, po prostu w, spożywałem ten suplement w tabletkach. Po prawej stronie mamy jeszcze podobny trening, który wykonałem dziesięć tygodni wcześniej, szesnastego września, ale od razu powiem, że zestawienie tych dwóch treningów jednoznacznie nie pozwoli nam stwierdzić, czy te azotany wpływają korzystnie na moją wydolność, na moją wytrzymałość, czy też nie. Ja też nie chciałem tego testować właśnie na trzy tygodnie przed zawodami. Ja chciałem tylko przetestować jedną rzecz. To, co za chwilę tutaj przeanalizujemy, to jako ciekawostka. Ja chciałem przetestować tylko, czy mój żołądek dobrze reaguje na te azotany i czy jestem w stanie w komforcie wykonać trening bez żadnego bólu brzucha. I okazało się, że bardzo dobrze na nie reaguje. Żaden ból brzucha się nie pojawił, więc zdecyduję się na taką suplementację również za dwa tygodnie przed zawodami Hyrox Men Pro w Poznaniu. A jeśli chodzi o to, czy te azotany wpływają na moje osiągi sportowe, zdaję się całkowicie na badania naukowe. Jeżeli badania naukowe mówią, że te azotany mogą pomóc w polepszeniu performance'u na zawodach, no to po prostu się na to zdecyduję, jeżeli mój żołądek dobrze na nie reaguje. A teraz prześledźmy sobie te nasze, moje dwa treningi. Oba treningi to treningi biegowe V dwa Max. Tutaj dziesięć razy dwie minuty na półtorej minuty w marszu, tu siedem razy dwie minuty na półtorej minuty w marszu. Między tymi dziesięcioma tygodniami bardzo dużo się wydarzyło. Wykonałem bardzo dużo dobrych treningów, ale też był okres czterotygodniowy mniej więcej, gdzie miałem uraz łydki, który uniemożliwił mi wykonywanie treningów biegowych. Wtedy wykonywałem treningi zastępcze na Orbitreku. Więc to miejmy na uwadze. Ostatni trening, który wykonałem, miałem zaczynać w tempie od trzy pięćdziesiąt na kilometr i potem się rozpędzać w miarę możliwości, w zależności od tego, na co samopoczucie pozwoli. Tutaj trochę wolniej, miałem zacząć trzy pięćdziesiąt pięć i też rozpędzać się na podstawie samopoczucia. Jeżeli jest dobre, rozpędzamy się, jeżeli nie, no to zostajemy na pewnej prędkości.
Przeanalizujmy liczby, które są tutaj, bo te tempa widać, że dwudziestego piątego listopada one były lepsze niż szesnastego września. Kończyłem tu trening tempem trzy trzydzieści pięć, dziesiątą serię, a tu kończyłem siódmą serię tempem trzy trzydzieści osiem, ale skupmy się na tętnie. Niebieski kolor jest to średnie tętno danej serii, a czarny kolor, czarna liczba, liczba w nawiasie, jest to maksymalne tętno osiągnięte na danym odcinku. I właśnie na tym tętnie bym się tutaj bardziej skupił. Możemy zauważyć, że w dziesiątej serii najwyższe tętno, jakie osiągnąłem, to było sto sześćdziesiąt dziewięć i tak było w trzech ostatnich seriach, a tu najwyższe tętno w siódmej serii to było sto siedemdziesiąt dwa. Więc widać zdecydowaną poprawę. Oczywiście bardzo dużo czynników ma wpływ na to tętno, temperatura, samopoczucie. Może wyspałem się bardziej na jednym treningu, może na drugim nie dospałem, już nawet tego nie pamiętam, jak to było szesnastego września, ale te liczby pokazują, że mój progres biegowy w ostatnich tygodniach na pewno poszedł do przodu, mimo tego, że kontuzja łydki wykluczyła mnie na cztery tygodnie z biegania. Ale to też pokazuje, że trening zastępczy, który wykonywałem na Orbitreku, którego bardzo nie lubiłem, też pozwolił zatrzymać tą formę na przyzwoitym poziomie. Po prostu ta forma nie spadła, więc z tego jestem zadowolony. Te liczby zostawiam Wam do analizy. Każdy może to interpretować na różny sposób. Nie przywiązujmy do tego za dużo, za dużej uwagi. Na pewno te treningi nie pozwolą nam stwierdzić, czy te azotany pomogły mi w poprawie wyników, czy też w ogóle nie miały wpływu, a progres wynika zupełnie z czegoś innego. Może po prostu treningi, które wykonałem wcześniej, zadziałały i sprogresowałem w bieganiu. Tyle na dzisiaj, kończymy ten tydzień treningowy. Zostały dwa tygodnie do startu, w których będę obcinał objętość, żeby zregenerować się i w pełni wypoczętym stanąć na linii startu trzynastego grudnia w Poznaniu, żeby zrobić jakiś przyzwoity wynik. Kolejny film w niedzielę o godzinie dziesiątej. Yo!